Cześć, nazywam się Michał Wróblewski, jestem współzałożycielem i prezesem spółki Bluekey. O Bluekey mogliście ostatnio słyszeć. Jednym zdaniem jest to platforma do wirtualnych escape roomów. Współzałożycielem jest właśnie Gamedust. Stąd moja obecność też tutaj. Dodatkowo ogłosiliśmy ostatnio zamknięcie rundy inwestycyjnej pod przewodnictwem funduszu Unique Mint. Co najważniejsze z mojego punktu widzenia, zapowiedzieliśmy nasz pierwszy etap rozwoju, grę Rooms of Realities. Dedykowana jest ona na platformy wirtualnej rzeczywistości. Gamedust będzie jej wydawcą. Jeśli miałbym powiedzieć, skąd wziął się w ogóle pomysł na powstanie gry Rooms of Realities, to trzeba było się cofnąć do dwa tysiące szesnastego roku. Pracowaliśmy wtedy z Pawłem Fliegerem w Setup. Wykluwało się tam to, co jest teraz znane jako Gamedust, czyli studio specjalizujące się w tworzeniu gier na gogle wirtualnej rzeczywistości. Dla całej branży V R był to okres, w którym każdy jeden projekt był eksperymentem. Na tym podłożu stworzyliśmy kilka wyróżniających się tytułów, na przykład Neverout oraz Overflight. Jednym z takich też projektów był The Heist. Gra dla dwóch osób, gdzie jedna z nich miała na głowie gogle V R, a druga siedziała obok ze specjalnie podłączonym panelem. Zadanie było jasne. Włamać się do banku. Cały scenariusz to była seria kilku zagadek, które już wtedy wielu graczy nazywało małym escape roomem. Z mojej perspektywy najciekawsze było to, że wszystkie rozgrywki były inne, ponieważ opierały się na rozmowie i próbie rozwiązywania zagadek. Możliwości interpretacji podpowiedzi było dużo, co, wywo- co wywoływało zabawne sytuacje. Widziałem na własne oczy około tysiąca sesji gry na całym świecie. The Heist został finalistą prestiżowej nagrody Alt Control G D C i mieliśmy zaszczyt wystawiać się na tej największej konferencji twórców gier w San Francisco, Game Developers Conference dwa tysiące siedemnaście. Bogactwo rozgrywek, które obserwowałem, było dla mnie dowodem ogromnego potencjału tego typu gier. Pomysł rozwijał się i przechodził metamorfozy przez kilka lat. Rodzaj rozrywki i doświadczeń graczy najbardziej przypominały właśnie te znane z escape roomów. Możliwe, że pamiętacie z pierwszego odcinka tych vlogów zapowiedź Pawła Fliegera dotyczącą tworzącego się studia Bluekey. To my. Tak jak mówił, przyjście pandemii, COVID i lockdown wywróciły rynek do góry nogami i wrzuciły nas w nową rzeczywistość. Mieliśmy świadomość, że wiele rzeczy nie ma szans, nie ma, nie wróci już do stanu sprzed pandemii. W pełni cyfrowa rozrywka była jedynym kierunkiem do obrania. Bluekey oraz Rooms of Realities są teraz tego efektem.
Misją Bluekey jest zaoferowanie, po pierwsze, graczom bardzo bogatego wyboru, wysokiej jakości przygód do wspólnego przeżywania, niezależnie od tego, gdzie się znajdują. A twórcom najlepszych escape roomów możliwość dzielenia się swoją pasją z całym światem. Myślę, że bardzo dobrze oddaje to, co dla nas jest najważniejsze. Pozwala mi to pozostać skupionym i łatwiej podejmować decyzje, co jest takim must have'em w startupach. Teraz pewnie się zastanawiacie, dobra, skoro mamy tak jasny cel, to od czego powinniśmy zacząć? Pierwszym oczywistym etapem realizacji tej misji jest wybranie kilku najlepszych scenariuszy escape roomów, takich jakie możemy sobie zdobyć i odtworzenie ich w postaci gry na platformie V R. Można by pomyśleć, że to banał, ale tylko do momentu, jak wejdzie się w pierwsze szczegóły i pierwsze testy. Poza własnymi doświadczeniami z pokojami zagadek, mieliśmy bezcenne wsparcie partnerów z LockMe. LockMe jest to największa platforma do oceniania oraz rezerwacji escape roomów na świecie. A także mieliśmy wsparcie samych twórców pokoi, które wyselekcjonowaliśmy. Ale właściwie to jakie pokoje powinniśmy wybrać? Jakich kryteriów powinniśmy użyć? E, może powinniśmy stworzyć własny scenariusz, który najlepiej będzie pasował do wybranej przez nas platformy. Dobra, spokojnie, po kolei. Nie zdziwi nikogo, że chcieliśmy wybrać najlepsze scenariusze możliwe. Zebraliśmy więc rekomendacje i zderzyliśmy je z własnymi oczekiwaniami. Sporo metod, które sobie wypracowaliśmy, traktuję jak to, jako tak zwany secret sauce albo know-how, dzięki którym gotowy produkt będzie przyciągał uwagę. Jednym przykładem takiego elementu, którym chętnie się podzielę, bo akurat ma duży wpływ na dostępność i zasięg naszej gry. Wiele pokoi jest osadzonych w scenariuszach z dużym pokładem strachu wywoływanego u gracza. Nie trudno przez to o wrzucenie gry do kategorii horror. Dla sporej grupy graczy taka gra jest odrzucana prawie automatycznie przy rozważaniu chęci zagrania. Ja też jestem akurat w takiej grupie, która niespa- niespecjalnie lubi się bać, a zwłaszcza w przypadku V R-a. Z punktu widzenia biznesowego pierwszy tytuł musi być przystępny. Misja Bluekey musi trafić do jak najszerszej grupy graczy. W takim razie, jeśli pokój spełnia nasze kryteria, to znaczy, że nie będzie odstraszał graczy choćby swoją tematyką czy kategorią wiekową, a także utrzyma wysoki poziom zabawy podczas rozwiązywania zagadek. A jeśli wybierzemy takie, to zastosujemy odpowiednie rozwiązania do tego. Pewnie bardziej techniczna część obserwujących yy, chciałaby się dowiedzieć, na jakiej technologii się opieramy. No i najważniejsze, no dlaczego? Jeśli chodzi o silnik gry, to nie mieliśmy tutaj długich rozważań. Unity yy, zapewnia duży spokój w przypadku technologii V R, podążając za jej dużym tempem rozwoju.
Narzędzie to po prostu pozwala nam się skupić na elementach związanych z tworzeniem gry, zamiast tracić czas na walkę z technologią. Unity przy współpracy z producentami sprzętu oraz właścicielami platform dbają, żeby twórcy mieli zintegrowane, skuteczne narzędzia do pracy, przy okazji wzbogacone o dobrą dokumentację. Używamy też Normcore. Jest to technologia sieciowa, która rozwiązuje wiele problemów związanych z trybem multiplayer. A gry dla wielu graczy należą do tych najbardziej wymagających. Technologia ta jest najbardziej dostosowana do sytuacji, które występują u nas, do sytuacji, w jakich planujemy postawić graczy w Rooms of Realities. Takie cechy produktu jak długa wspólna sesja gry, powracanie do przerwanej gry, z pełnym oczywiście jej odtworzeniem, dobra integracja i dostosowanie właśnie pod, pod potrzeby platformy V R, czy współdzielona sieciowa fizyka gry. To są tylko niektóre kryteria i cechy, które muszą być przez nas uwzględnione, jeśli chcemy naprawdę zadowolić odbiorców. W tym przypadku dzięki Normcore możemy spać spokojnie. I dochodzimy do tego, co w naszym przypadku jest kluczowe. Nasze własne narzędzia. Z perspektywy twórcy dowolnej gry w zasadzie, e, narzędzia do tworzenia kolejnych scenariuszy, kolejnych poziomów e, i tym podobnych muszą wspierać jak najlepiej proces twórczy. Przykładamy bardzo dużo uwagi do każdego elementu scenariuszy escape roomów i do testowania ich z graczami. Proces, który rozpisaliśmy, jest złożony i w wielu momentach trudny do ustandaryzowania. Robimy spore postępy, a nasz model biznesowy zakłada kilka kół zamachowych, które będą napędzać nasz biznes. Pojawiają się też krytyczne pytania, na które musi, na które musimy sobie najpierw odpowiedzieć. Jak to mówią? Wszystko po kolei. Często dostaję pytanie, i to nie tylko w Bluekey, czy chciałbym odtworzyć rzecz X, ale w V R-ze. Czy da się to zrobić? No, oczywiście, że się da. Odpowiadam tylko, nie tu tkwi problem. Projektowanie rzeczy fizycznych i cyfrowych różni się diametralnie. Wyobraźcie sobie, jak w escape roomie. Jesteście w escape roomie teraz. Otwieracie małe drzwiczki, które są przy podłodze. Schylacie się do nich. Przechodzicie do innego pomieszczenia. Tunelem. Na czworaka. Jest ciemno, jest gęsto od wiszących ciężkich łańcuchów, które czujesz na całym swoim ciele, przeciskając się przez ten tunel. Super doświadczenie. W rzeczywistości. Tylko w V R już nie bardzo. Jest słabe. Tutaj tracimy mnóstwo doświadczeń i ograniczeń fizycznych, które sprawiają, że doświadczenie jest wyjątkowe. Pamiętajcie jednak, że zyskujemy też ogrom nowych możliwości. No przecież gracz może rękoma chwytać się za haki, a pod nim jest siatka, pod którą płynie lawa. Myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi.
Zidentyfikowanie takich elementów i ich cyfrowe opracowanie to jest jeden z głównych elementów adaptacji scenariuszy do realiów wirtualnej rzeczywistości. Angażujemy w ten proces też twórców oryginalnych escape roomów. Udaje nam się też ich pozytywnie zaskoczyć wprowadzonymi zmianami. Chłopaki, miałem ciary. Usłyszeć coś takiego od twórców po doświadczeniu adaptacji ich własnej pracy to jest dla nas potwierdzenie dobrego kierunku działań. Częstym wnioskiem jest to, że nasze możliwości też uwalniają ich z ograniczeń fizycznych elementów rozgrywki. W Rooms of Realities nie dbamy tylko o zadowolenie naszych partnerów. Na pierwszym miejscu stawiamy zawsze naszych graczy. Jedna z moich ról w zespole to bycie takim adwokatem gracza. Nie tylko zwykłego, tylko takiego, takiego, któremu jeszcze nie wyrosły V R-owe nogi. Posiadać V R-owe nogi to po prostu w branży inne określenie na osoby z wrażliwym żołądkiem. Czasami występuje bowiem rozjazd pomiędzy tym, co gracz widzi, a tym, co jego ciało czuje. Nie owijając w bawełnę, robi mu się po prostu niedobrze. Jestem ja akurat jednym z tych graczy, yy, którym te nogi po prostu nigdy nie wyrastają. Uczymy się po prostu unikać yy, sytuacji, na które jesteśmy wrażliwi. Na szczęście nie jesteśmy już w dwa tysiące piętnastym roku i branża zadbała o to, aby powstało wiele sprawdzonych sposobów lokomocji dostosowanych do różnego typu doświadczeń. Moim zadaniem jest zadbanie, żeby typ lokomocji wspierał grę, no ale żeby nie drażnił za bardzo żołądka gracza. Oczywiście odporność na chorobę symulacyjną jest sprawą indywidualną i leży na szerokim spektrum. Jestem jednak pewien, że każdy gracz znajdzie dostosowany do niego typ poruszania się i że możemy robić gry V R-owe tak, by każdy czuł się w nich komfortowo. Ostatnią wartą zaznaczenia cechą gry typu Escape Room jest to, że z natury jest ona kooperacyjna. A co jeśli kupiłem grę? Nie mam z kim zagrać. Na przykład nie mam znajomego z goglami V R, którego mógłbym zaprosić do gry. Albo niekoniecznie przepadam za długotrwałym kontaktem z innymi nieznanymi mi graczami. Kwestia ta wyszła bardzo wcześnie i była mocno zgłębiana. Ostatecznie zależy nam na możliwości samodzielnego przejścia gry, jeśli nie mamy innych możliwości. Także spodziewajcie się, że w trybie single player też będzie można ukończyć całą grę Rooms of Realities. Pewną cechą większości systemów do V R, która w przypadku gier kooperacyjnych jest pomijana, jest możliwość udostępnienia widoku gracza w wirtualnej rzeczywistości na ekran telewizora. No i oczywiście jakie korzyści to niesie. W ten sposób gracze mogą sobie zagrać ze znajomymi, tylko po prostu wspólnie rozwiązując zagadki na dużym ekranie i grając na zmianę. Oczywiście mamy tutaj jeszcze sporo pomysłów, jak to wykorzystać.
Porozmawiajmy przez chwilę trochę szerzej o wirtualnej rzeczywistości. Wyjdźmy poza Bluekey, Rooms of Realities, również Gamedusta. Na ostatnie święta, nie wiem czy zauważyliście, w Stanach można było odczuć, że ponownie nastał ważny moment w historii technologii. Często widać było opinie, również poparte liczba, liczbami, że Oculus Quest jest takim urządzeniem, jakim Game Boy był wiele lat temu. U ogromnej ilości dzieciaków Oculus Quest pojawił się pod choinką, tworząc w nich nowe spojrzenie na gry. Było to potwierdzenie sukcesu komercyjnego urządzenia. A co za tym idzie, również sukcesu twórców gier na tą platformę. Są to również okazje, aby podzielić się doświadczeniem gry z najbliższymi, którzy zazwyczaj kontaktu z grami nie mają. Nigdy akurat nie zapomnę e, swojego taty, gdy w Google Earth e, pokazałem mu w V R-ze Wielki Kanion czy Most Golden Gate. Opowiadałem, jak przejeżdżałem przez niego rowerem. E, widział je pierwszy raz i jedyny. Jestem pewien, że w rzeczywistości nie da się na, na taką wycieczkę wyciągnąć, nawet jakby mógł. Żadne inne medium nie jest w stanie nas tak przenieść jak właśnie to. Drugą warstwą wirtualnej rzeczywistości jest element społeczny. Stał się on jeszcze bardziej widoczny w czasie izolacji spowodowanej pandemią COVID dziewiętnaście. Doświadczenia zaprojektowane w sposób dostępny i przyjazny są w stanie połączyć osoby nawet niezwiązane z grami. Na powyższych zasadach e, opiera się podejście do Metaverse, o którym wszędzie słychać, tylko no niekoniecznie już widać. Każdy chce stworzyć swoją część tego wspólnego wirtualnego świata. Trochę trzeba myśleć o nim jak o nowym internecie. My ze swojej strony skupiamy się na tym, jakie gry w formacie kooperacyjnym dadzą graczom najwięcej satysfakcji. Dziękuję Wam bardzo za wspólnie spędzony czas. Jeżeli chcecie się z nami skontaktować i macie jakieś pytania co do działalności Bluekey, to bardzo Was zapraszam do kontaktu. Poprzez maile, widoczne teraz na ekranie, tutaj, ale y, dla mnie najbardziej y, dostosowanym medium jest akurat Twitter, więc y, zapraszam Was najbardziej tam. Link pewnie będzie tutaj.